Droga na Poziom Wyżej. Odcinek piąty. Odwaga bycia nielubianym, czyli jak przestać się przejmować opinią innych i zacząć żyć pełnią życia. Zacznę od tego, może, dlaczego wybrałem na dzisiaj taki temat odcinka. Mianowicie moja menadżerka, Aneta, pozdrawiam cię serdecznie, zarzuciła mi ostatnio w rozmowie pewną niespójność. Jej oczywiście w jej e, opinii powiedziała, że sam w czasie podcastów mówię ludziom, jak mają żyć, a potem z drugiej strony mówię kompletnie, że mam opinię innych ludzi w dupie. I już wam mówię, od czegoś to zaczęło. Zaczęło się od tego, że w czasie moich ostatnich wakacji z Tajlandii tak się składa, że miałem akurat w tym czasie urodziny i byłem na ulicy Bangla Road na Phuket i tam jedną z atrakcji jest możliwość zrobienia sobie zdjęcia z ladyboyami, czyli z takimi, powiedzmy, że atrakcyjnymi paniami, ładnie ubranymi, skąpo ubranymi, które no, nie są mężczyznami. Nigdy nie było dla mnie atrakcją, ale ze względu na to, że akurat rzeczywiście były moje urodziny, podszedłem i tam zrobiłem sobie z nimi to zdjęcie. No i tam coś gadamy. I w pewnym momencie ten ladyboy, ta pani, pan, ciężko opowiedzieć, mówi, a dobra, ty jesteś taki fajny i mi kładzie rękę na cycka. No to ja się zacząłem śmiać, w tym czasie drugi ten ladyboy położył mi rękę na krocze, no i mamy takie właśnie zdjęcie, mam takie ja zdjęcie, gdzie po prostu jedną rękę trzymam na cycku, drugą ktoś mi tam, drugi tam, ta pani trzyma na kroczu. No i wywołało to wielkie oburzenie. Już tutaj część osób, które mnie obserwuje, zarzuciły mi tutaj, że jestem gejem. Druga część pań zarzuciła mi tutaj szowinizm i znalazły się takie głosy, że jak ja mogę utrzymać obcą kobietę za pierś, pomijając fakt, że to nie była kobieta. I ja wrzuciłem to zdjęcie w internet, bo wiecie, dla mnie to jest coś takiego, że w ogóle nie przykładam tego uwagi. W tym momencie było to śmieszne, po prostu się pośmiałem i nie przypisywałem żadnego ładunku emocjonalnego temu, ale jak zacząłem właśnie w komentarzach, jakie wywołało to oburzenie i potem w statystykach nawet zobaczyłem pod liczbę followersów, którą mam, że <laughs> generalnie od jakiegoś czasu, jak jestem aktywny, to ta tendencja jest wzrostowa, dzienna obserwujących. No ale w przypadku tego postu urodzinowego rzeczywiście jedenastego stycznia w mojej rodziny jest taka świeca. Czyli tam kilkadziesiąt osób mnie odobserwowało. No widocznie nie zaakceptowały.
tego. No i potem ja dwa dni później, widząc, jakie wywołało to oburzenie, nagrałem na stories taki filmik właśnie o tym, że już od jakiegoś czasu żyję w taki sposób, że staram się nie przejmować opinią innych, nie żyć pod dyktando tego, jak ktoś uważa, że powinienem żyć. I tak naprawdę nie może mnie mniej obchodzić, czy komuś się podobało to moje zdjęcie, czy nie. No i stąd jakby cała ta dyskusja z Anetą i stąd też temat dzisiejszego odcinka, w którym zamierzam wam przybliżyć, jakie jest moje zdanie w tym temacie i na czym opieram tą opinię. Są dwie zasadnicze sprawy, które rozróżniam w tym temacie. Pierwsza rzecz to jest pokora i świadomość tego, że każda osoba może nas nauczyć czegoś w życiu i pokazać nam coś, czego nie wiemy. I z mojej perspektywy ja zawsze miałem w sobie taką otwartość i naturalną ciekawość do uczenia się i próbowania zdobywania wiedzy od osób, które są dla mnie, które mogą być autorytetami w, w danych dziedzinach najróżniejszych życia. Drugą kwestią jest życie pod dyktando innych i ich opinie na temat tego, jak powinno się, jak powinienem się zachowywać i jak powinno wyglądać moje życie. Naprawdę przez ostatnie lata jedną z ważniejszych kwestii w moim życiu było dla mnie dokopać się do tego, kim tak naprawdę jestem, kiedy zakładam maskę, a kiedy robię coś, bo taki jestem naprawdę w środku. Bez zastanawiania się, czy komuś to się podoba lub nie. Czy ktoś to źle odbierze. Naprawdę procesując jakby tą myśl w swojej głowie, jestem mało rzeczy tak bardzo pewien jak tej, że nie chciałbym, żeby moje życie było podyktowane tym, jak inni chcieliby, żeby ono wyglądało. Może moja perspektywa jest aż nad wyraz przerysowana w tym temacie, ale to przez to, że wiem, że miałem w sobie w przeszłości, pewnie mam, mam do teraz, pracuję nad tym, dużo wstydu, dużo lęku przed odrzuceniem i wielokrotnie w życiu paraliżowało mnie to do tego stopnia, że nieraz zastanawiałem się i żałowałem, czemu nie zachowałem się w danej sytuacji inaczej. No i tak dało mi to do myślenia, czyją opinią tak naprawdę się przejmuję. Czy naprawdę opinia ludzi, których czasem spotkam na ulicy albo w jakimś innym miejscu, a może jeszcze gorzej, przejmuję się opinią ludzi, których w ogóle nie znam, których może już nigdy więcej w życiu nie spotkam. Poważnie daję postronnym osobom wpłynąć na moje życie? No i jak myślę o tym z tej perspektywy, to mówię do siebie, no nie, tak na pewno nie będzie. Są osoby bliskie w moim życiu, osoby, które szanuję i powiedzmy, że z ich zdaniem będę się liczył i wysłucham ich, ale nawet te osoby, mimo dobrych chęci, mają pewne ograniczenia i perspektywy, które niekoniecznie są moje i dotyczą mnie. Koniec końców, tylko ja będę ponosić odpowiedzialność za swoje działania albo ich ewentualny brak. Wydaje mi się, że jednym z największych mitów, który nam wmówiono, jest mit bycia normalnym. Tak naprawdę nie ma czegoś takiego jak normalność. Każdy z nas jest inny. Mamy różne temperamenty, osobowości, doświadczenia, które nas kształtowały, czy kulturę, w której się wychowaliśmy. Jeśli bycie normalnym oznacza to, że mam być taki jak każdy, no to ja dziękuję. Przeciętny człowiek w tych czasach jest otyły, zadłużony, żyjący od miesiąca do miesiąca albo od weekendu do weekendu. Prawdopodobnie nadużywa alkoholu albo pali papierosy, może jest uzależniony od telefonu albo jakichś leków. Jeśli to jest ta normalność, to ja dziękuję, do tego pociągu nie wsiadam i jadę, jadę w zupełnie drugą stronę. Od razu jak o tym pomyślę, przypomina mi się taki mem o starszej parze, która jedzie na ośle.
I jadą w dwójkę na ośle i nagle ludzie komentujący mówią: Boże, jacy sadyści znęcają się nad tym biednym zwierzęciem. Na drugim obrazku obok jest sytuacja, w której sam mąż jedzie na ośle, a kobieta prowadzi tego osła. No to ludzie komentują, co za samolub, on sobie jedzie na ośle, a żona musi iść pieszo. Na trzecim rysunku kobieta jedzie na ośle, mąż prowadzi ich. No to ludzie komentują, co za pantoflarz, żona jedzie na ośle, a on sobie idzie. No i na czwartym rysunku już te małżeństwo zrezygnowane idzie obok, osioł obok nich. No to ludzie komentują, co za głupcy, nawet nie wiedzą, do czego służy osioł. I z tego wręcz komicznego obrazku idzie jedna z najważniejszych lekcji życiowych. Nigdy nie da się zadowolić wszystkich. Dlatego nawet nie warto tego próbować. Bardzo w to wierzę, że jeśli jedyne, o czym myślisz, to staranie się bycia normalnym, zabijasz całą swoją radość z życia, kreatywność, upośledzasz swoje relacje czy nawet finanse. Naprawdę patrząc na to z tej perspektywy, totalnie zgadzam się ze słowami, że jedynymi ograniczeniami w twoim życiu są te, które narzucamy sobie sami. Kiedy odważysz się wyjść z tego wygodnego wewnętrznego więzienia i pozwolisz sobie ruszyć w nieznane, tak jakbyś chciał, to wierzę, że każdy ma szansę uwolnić swój ukryty potencjał. Bardzo ważną rzeczą, którą wyniosłem z kapitalnej książki, którą polecam każdemu, na której zresztą bazuje tytuł dzisiejszego odcinka. Książka nazywa się Odwaga bycia nielubianym i tam jest taka koncepcja, że rzeczywiście jesteś głównym bohaterem swojego życia, ale nie jesteś pępkiem świata. Może ludzie rzeczywiście pomyślą o tobie czasem, ale większość, zresztą jak ty sam, jest tak skupiona na swoich codziennych problemach i walce, którą toczą o lepsze życie, że po maksymalnie kilku, kilkunastu minutach totalnie zapomną o twoim życiu i wrócą do swojej codzienności. Kim Kardashian wypłynęła na sekstaśmie.
a teraz podpisuje kontrakty reklamowe z Dolce Gabbana na setki milionów dolarów. Politycy potrafią już na drugi dzień po wyborach wycofywać się ze swoich obietnic wyborczych, a ludzie po czasie i tak potem na nich znowu głosują. Także zaufaj mi, czegokolwiek tak bardzo boisz się zrobić, nawet jeśli spotka cię sytuacja, w której możesz, może mogłaś się zbłaźnić, mogłeś się zbłaźnić, ludzie o tym zapomną. Ludzie mają bardzo krótką pamięć. Rozwiązanie tej sprawy jest dla mnie naprawdę bardzo proste i może zabrzmieć trywialnie. Powinieneś zrobić wszystko w swoim życiu, żeby zaakceptować siebie i polubić takim, jakim jesteś. Może będą ludzie, którzy będą tego nie akceptować i cię odrzucą. Może nawet będziesz mieć swoich hejterów. Ale z drugiej strony, tylko pokazując swoje prawdziwe oblicze i to, kim naprawdę jesteś, dajesz szansę innym ludziom, którzy mogą się okazać tacy sami jak ty, z którymi zbudujesz mega głębokie relacje i będziecie razem szli przez życie we wspólnych wartościach. Dopóki się nie otworzysz i nie pokażesz, kim naprawdę jesteś, nie dajesz sobie nawet szansy poznać takich ludzi. Już o tym wspominałem w jednym z poprzednich podcastów, że dosyć często myślę o życiu z perspektywy śmierci. I jednym z naprawdę częstszych pytań, które zadaję sobie w głowie i na które często staram się odpowiedzieć, jest pytanie, jakbym zmienił swoje życie, gdybym wiedział, że został mi jego ostatni rok. Na to każdy z was musi sobie odpowiedzieć samemu, ale może, żeby nabrać do tego jeszcze lepszej perspektywy, spróbuj pomyśleć tak obiektywnie o ostatnim pogrzebie, na którym byłeś, albo może sytuacji, w której zmarł ktoś z osób, które znałeś. W dniu śmierci i po-, i pogrzebu, wiecie, wszyscy są smutni, rozpaczają, płaczą. Nie wyobrażają sobie życia bez tej bliskiej osoby. Po kilku tygodniach już powoli każdy zaczyna wracać do siebie, może pojawiają się jakieś jeszcze wspomnienia, nostalgia. Po około pół roku każdy wraca do swojego życia, obowiązków cio-, codziennych.
i ta nasza bliska osoba zostaje już tylko wspomnieniem, gdzieś tam głęboko schowane w naszych sercach. To tyle, co zostanie po tobie. Dlatego przestań brać życie tak na poważnie. Nikt nie wyjdzie z tej gry żywy. Trzy pokolenia po tobie prawdopodobnie nikt nawet nie będzie pamiętał twojego imienia. Jeśli to nie daje ci pozwolenia, żeby zrzucić z siebie te swoje problemy i znaleźć radość w życiu, to już nie wiem, co ją znajdzie. Życie jest niepoprawnie niedorzeczne i skończy się dla każdego prędzej lub później. Więc wyluzuj trochę i ciesz się tą jazdą, póki jeszcze możesz jej doświadczać. Dziękuję Wam. To wszystko ode mnie. Jeśli Wam się podobało, zostawcie jakiś komentarz, wyślij ten odcinek znajomym. Mam nadzieję, do usłyszenia, do zobaczenia i powodzenia w drodze na poziom wyżej. Yo!